Siema, to ja Łukasz. Dzisiaj będzie leciała muzyka z... No, jakaś tam muzyka będzie leciała. I się właśnie zaczyna i gramy znów Walk Master. W końcu odcinek. Myśl, myśleliście, zgaduję, że już nie będę nagrywał, ale... Raz nie było internetu, chyba już mówiłem na odcinku. I jeszcze mi się psuje telefon. Na odcinku to też chyba mówiłem. Na razie musimy... No nie musimy, nie muszę być youtuberem, ale to wszystko robię dla was. Taki mój kolega mi dał wyzwanie, Mikołaj Wiktorowski, wpadajcie na jego kanał i wpadajcie na y, ten, na Jan Węgier. Tam jest mój kolega. Nie wiem, czy to jest dokładnie jego kanał. Ma kanał z tatą, mi mówił w szkole. Ostatnio był odcinek, gdy mówię: o nie! Gdy muszę iść do szkoły. A i dzisiaj mówiłem o odcinku. Dzisiaj też wyjdzie może, jak będę miał siedemdziesiąt procent baterii. Po, mo, możliwe, że jutro. To będzie jako, że już nie nagrywam. Tak będzie, zgaduję. Ostatnio, przed chwilą robiłem odcinek, ale mi nie wyszedł. Nie wiem czemu. <laughs> Czemu on tak poleciał? Jak ja na basen. Jak byłem... No nie byłem. Jak byłem u mojego taty, no to mi brat robił coś takiego jak holowanie. Jak on to ogląda, to pewnie ma ze mnie bekę. Jak będzie pod tym odcinkiem pięć łap w górę, to wam powiem, co się wydarzyło. Ok? Taki deal. O nie! Jak deal z moją siostrą. Na tym kanale nie może być reklam. Cięcie. Dobra, już jestem. Eee, włączałem. O ja, nie, nie, nie! Ej, grę. I tak to wszystko w porządku. I właśnie zapomniałem wam coś mo- mocnego powiedzieć. Łapka i subik. Przed chwilą mówiłem, żebyście zostawili i robimy deala. Przeszłem to! Jak? Jak ja to przeszłem? Wy to widzieliście? Przeszłem to! Ho, ho. Dobrze. O ja, muzyka mi się włączyła. Co się dzieje? O, coś mi się... Nie wiem co. Okej. Lećmy z tematem. Nie! A! Tej małpy... <laughs> Tej małpy nie lubię.
O nie, nie, nie! Czemu tam jest? Nie chcę obrażać ludzi, ale to wygląda jak jakaś arabska twarz. Serio. Trochę moją nawet. <laughs> Żartuję. Przypomina mi mój nos. Nie no, mój nos nie jest aż taki... Co? Yy, na tym kanale nie może być reklam. A już jestem po reklamie. O ja wiem co. Wiedziałem. Aha! Fajny prank. Super prank na mnie. Nie, nie, nie! O, ale twarz! Przypomniała mi się szkoła. Chyba każdy zna taki, takie coś jak piłka nożna. I od kolegi kiedyś dostałem w twarz. Tak idealnie headshot. Później mój kolega Mikołaj. Uuu, headshot! Kasper się śmiał. Ale to była taka napompowana piłka. Jeszcze mój kolega Szymek dostał w głowę. Nie pamiętam od kogo. Wiem, że nie ode mnie. O, w końcu przeszliśmy. O, piesek tak jakby. Możemy zrobić wyzwania, ale to... Dobra, zróbmy wyzwania. Yy, wyzwania się klika tu i tu. Co to jest za wyzwanie? O, tak będę wyglądał w przyszłości, albo mój brat teraz. Mm. Nie wiem, czy słuchać muzykę w tle, trochę pod głowę. No nie wiem, czy to w tle. Ja mówię, że nie w tle. Ja nie, nie! Odbij się! I właśnie, wam mówię. No. Nie! Uratowałem kanał. I zawsze jak wam coś nie wychodzi, musicie się odbić od dna. Nie! Co ja zrobiłem? Tak się nie da. Co? Hu, hu, hu. O ja, znów coś. Dobra, wygrałem. Tak jakby. Tego chyba jeszcze nie robiłem. Nie pamiętam tego wyzwania. To było na godzinę? Ale malutkie.
Aha! Super. Pamiętajcie, łapka i subik! I lecę w kosmos. Poleciałem właśnie. I w poniedziałek nie będzie filmu. Yy, będę szedł. Trochę mi się schudnie. <laughs> Przy okazji. Pójdziemy na jakiś tam spacer i przy okazji na pizzę, czyli mi się to nie opłaci. Kto lubi pizzę? A właśnie! Jak to jakiś youtuber nie pa... Ej, który? Jakiś tam youtuber mówił kiedyś śledzik, dobra rybka. Tak samo niby ktoś idzie i mówi żółwik, a ty ninja. Tak mi się wydawało, bo zamknąłem oczy. X D. Yy, nie ma być reklam. Eee! Przepraszam was za to, za te reklamy, ale polecam wam tą grę Walkmaster. Jak mnie Mikołaj ogląda, to sobie zainstaluj, zrób sobie z tego serię. Ale, ale hopar, bla, bla, bla. Cyk, cyk, cyk. Jakby co, w pierwszym moim odcinku mnie siostra wyzywała z bratem, a ja ich. Oni powiedzieli, moja siostra napisała noob, a ja do niej, no nie przekleństwo. Napisałam do niej lamus. Ona zawsze mnie wyzywa od lamusów, coś takiego, a mój brat a u u a u u. Hm, czarna za firankami. Jak ja to zrobiłem? Ty, ty. A, a jakby mi się udało takie kombo? A ja, jakie ko... Ty. Nie myślałem, że przez, przez chwilę mi telefon nie działał. To jest ostatnie i kończymy film. Dobra, możemy już skończyć ten film. I co? Wam mówię do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!